Jaka porąbana, wiesz?
Za rogu seria z KM-u, ciszę przerywa ptaka, niewolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał. Warszawa jeszcze się broni, wyśniła.
Czyli włączenia się w tą sztafetę pamięci 1944 na marginesie, nie, już nie, to znaczy ideą było, żeby może te 1944, za nami już 3000 kilometrów, chcą organizatorzy wejść na wyższy poziom, może do 5000, czyli podnosimy poprzeczkę. Postanowiliśmy się włączyć. Rada Seniorów Dzielnicy Targówek i Stowarzyszenie Mieszkańcy Bródna Targówka Zacisza postanowili skrzyknąć tutaj wszystkich chętnych, którym bliskie jest upamiętnienie tych, którzy tutaj, prawda, w 1944 roku walczyli. I powiem też coś, czego ja do tej pory nie wiedziałam. To wydarzenie zaczęło się 1 sierpnia, a skończy się 10 września. Ja nie bardzo wiedziałam na początku, dlaczego 10 września. Okazuje się, że 10 września to jest rocznica dywanowego nalotu Niemców na Bródno właśnie.
Ja mogę powiedzieć. Na Bródno, dokładnie.
Na Bródno. Tu wtedy, ponieważ no naloty, ale Niemcy wykonywali takie zmasowane, dywanowe naloty, no żeby tą ludność cywilną, bo to prawda tutaj domki, i to jest ta rocznica. I tym bardziej dla nas, że dowiadujemy się tego, my mieszkańcy Bródna, jest myślę to istotne. Żeby stało się zadość, prawda, takim tu sprawom, tak, organizacyjno-grzecznościowym, proszę Państwa, dzisiaj przyszli nas wspomóc, myślę, że nie tylko duchowo, pani burmistrz Małgorzata Kwiatkowska i pan wiceburmistrz Jacek Dusznik.
Pani jeszcze mnie może tutaj zrobić z koleżankami z mojego telefonu. To jest tylko na dole.
Brawo!
Także członkowie stowarzyszenia, więc jesteśmy tutaj dzisiaj razem i oprócz tego jeszcze członkowie stowarzyszenia, no zakładaliśmy, że będzie upał, wspomagają nas wszystkich tutaj wodą, buteleczką wody i tym, którym wpada cukier, mamy tu cukiery, Jak już dojdziecie do mety, ja stanę z takim workiem i jakieś tam kasztanki i tiki-taki, każdy będzie mógł sobie dla wzmocnienia wziąć.
Jeszcze raz, no ja będę pamiętała miała. Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję. Mówi, deszcz pada, to wodą nas A koleżanki też będą, tak?
I sytuacja jest taka,
Koleżanki dla wzmocnienia.
każdy może przejść, kto chce może przebiec.
Nie, no jak są kasztanki, to i muszą być koleżanki.
Może przejść 100 metrów, może przejść 200 metrów, może przejść 400 metrów.
Jak w tej reklamie.
Okrążenie stadionu to jest 400 metrów.
400.
Jeżeli ktoś wystartuje tu, jeżeli chciałabym, nie, jedna jest rzecz.
Można i przebiec 400.
W czasie chodu możemy usunąć maseczki, ale musimy zachować dystans. Więc będziemy szli co drugi tor. Postaramy się tak, nie pójdziemy wielką grupą, no musimy. Jest to zorganizowane wydarzenie, musimy się trzymać tych wymogów. Jak już ruszymy, maseczkę opuścimy, ale ten dystans musimy zachować. Jeżeli wystartujemy tutaj, dobrze by było. Ktoś dojdzie tam, to wie, że przeszedł 200 metrów. Ale myślę, że żeby do nas wrócić po te cukierki, chociażby, to dojdzie te 400.
To przejdziemy całość. Tak.
I proszę Państwa, to już jest 400 metrów.
Taka jest nadzieja.
Następni, ambitni, pójdą więcej. Damy im po cukierku, bo może nie wystarczyć, nie? Ale tak jak mówię, staniemy z tamtej strony i to wskaźnikiem będzie ta wiata.
To można dwa okrążenia zrobić.
Ta wiata.
Ile okrążeń robimy?
I nieważne, ja mam listę osób, które zapisałam z telefonami i potem będę tylko prosiła podejście, osoba, dystans. 200 metrów, 400 metrów, 100, bo równie dobrze
To było z tymi kijkami, to było tam trudniej.
A 800 też można zrobić?
ktoś może przejść stąd tam i dalej wie, że nie może i wrócić.
Minimum 200.
To będzie 200 metrów, prawda? Tu nie ma niczego na siłę, absolutnie. I ambicja jakaś taka za duża, zostawiamy ją w tyle. Jesteśmy tutaj i to, co mamy w sercu, to jest najważniejsze.
Czy ja mogę zabrać głos?
Tak, i teraz oddam głos pani burmistrz, bardzo proszę.
Proszę Państwa, chciałam serdecznie podziękować Radzie Seniorów w osobie tu obecnego przewodniczącego Rady, pana Krzysztofa Lewandowskiego, gdzieś mi zginął, Jasi Tylińskiej, która jest spiritus movens, tak to się mówi, czyli takim dobrą duszą, która nakręca te przedsięwzięcia.
Jest gdzieś, o tam.
Podziękować przewodniczącemu Stowarzyszenia Mieszkańcy Kutna Parkinga Zacisza za to, że tak pięknie udało nam się, słuchajcie, po prostu połączyć te siły i ten potencjał, który mamy. I ja za to serdecznie dziękuję, sama będąc członkiem tego stowarzyszenia. To są początki naszej działalności. Jestem przekonana, że będziemy się spotykać częściej i więcej różnych fajnych rzeczy ze sobą robić. Mój taki apel do Państwa, korzystając jeszcze z tego, że się tu spotkaliśmy, Prosiłabym Państwa bardzo serdecznie o to, żebyście zechcieli zagłosować w budżecie obywatelskim, który głosowanie się rozpoczęło właśnie od dziś i trwa do 15 września, na pewne projekty, które zostały przygotowane przez Stowarzyszenie Mieszkańcy Bródna Targówka Zacisza. Ja za chwilę oddam głos panu radnemu i jednocześnie mówmy sobie wprost, Kamilowi, który jest duszem i sercem w tej dzielnicy, jest naprawdę doskonałym radnym z naszego klubu Mieszkańcy Bródna Targówka Zacisza, chociaż mieszka na Targówku Mieszkaniowym, patrzy kompleksowo na całą dzielnicę, ale też nie ukrywam, że nasz apel do Państwa z Bródna jest taki, żebyście chcieli zagłosować szczególnie na jeden projekt, na którym nam bardzo zależy. My na Targówku Mieszkaniowym mamy mały park. On tak naprawdę nawet jest skwer, ale de facto doprowadzimy do tego, żeby to nazewnictwo naprawdę zostało zmienione. Park Wiecha i on wymaga po prostu rewitalizacji. Środków jest mało, natomiast one są, jest taka możliwość właśnie z budżetu obywatelskiego. Jeśli tak się zbierzemy, zmobilizujemy siebie, swoje rodziny, to myślę, że mieszkańcy Bródna będą również chcieli, żeby na Targówku Mieszkaniowym ten park był ładniejszy i wtedy Państwo też z przyjemnością będziecie do nas, tam mieszkam, przyjeżdżać. Także korzystam z tej, o właśnie, korzystam z tej obecności i taki mój, nasz apel w imieniu tak naprawdę Stowarzyszenia Mieszkańcy Bródna. Bardzo dziękuję i przepraszam, że tak może weszłam, ale tak
Nie, ale pani burmistrz, chciałam zapytać, czy udzielić głosu. Mnie podobno trudno jest odebrać głos.
korzystam trochę czasami z tych uprawnień, że mogę. Także bardzo jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia przy następnych spotkaniach takich. Tak, dziękujemy.
Pan
Ja chciałbym powiedzieć Państwu, że te nasze budżety obywatelskie to popisaliśmy, bardzo dużo projektów napisaliśmy, zrobiliśmy właśnie radny Kamil, ja, radny, gdzie tu jest Bożenka jeszcze, Zerowa radna, tak.
Jest tutaj, tu.
Między innymi też są
Radna za radna.
Są zajęcia aquaerobiku właśnie dla seniorów, zajęcia z malarstwa.
Tak jest.
wodzie, tak, malarstwa.
Budżet obywatelski, mili Państwo, to nie jest żadna jakaś dodatkowa kasa od miasta, o którą my będziemy się prosić. Te pieniądze już są u nas, tylko poprzez właśnie stworzenie tych projektów i zebranie odpowiedniej ilości głosów, które gwarantują, że te projekty będą musiały być zrealizowane, przyczyniamy się do tego, że będą zrealizowane, czyli właśnie to malarstwo, ten aquaerobik, rewitalizacja głównej alei w parku, czy też w skwerze Wiecha, to już nazewnictwo jest to kwestią umowną.
Trzymajmy się parku.
My mamy ambicje bycie parkiem, oczywiście, że tak, park oczywiście mówię o Parku Wiecha i I wystarczy naprawdę, możecie Państwo nie wychodząc z domu oddać głos poprzez, jeszcze raz przepraszam, rejestrując się na stronie budżetu, tak
W jaki sposób?
Ja przyniosę ulotki.
jest, tak. Mam ulotki, będziemy za chwileczkę, tak.
Mamy ulotki, ja przyniosę za moment. Jak wystartujemy, to ja przyniosę.
Państwo, Państwa najbliżsi, rodzina, dzieci, wnuki, ktokolwiek kto może, można oddać 15 głosów na dzielnicę Targówek, na różnych 15 projektów. Ale my oczywiście byśmy zwracali się
Promujemy swoje, tak.
Nasze projekty.
o poparcie naszych projektów, no bo te projekty są nam najbliższe sercu. No. Seniorzy, właśnie przestrzeń publiczna, przestrzeń dla wszystkich, tam gdzie każdy będzie mógł znaleźć miejsce dla siebie. Także gorąco z całego serca zwracamy się o poparcie tych projektów. No i co?
A reprezentujemy mieszkańców spółdzielni mieszkaniowej między innymi. W związku między innymi.
Między innymi. A ja dodam, że jak zagłosujemy na Park Wiecha, z którego na pewno korzystamy, bo odbywają się tam naprawdę fajne imprezy w tak skromnych warunkach, to mieszkańcy Targówka Mieszkaniowego będą nam wdzięczni i my wtedy im powiemy, dobra, my pomogliśmy wam, jak my coś wymyślimy, wy pomożecie nam.
Oczywiście projekty są ogólnodzielnicowe i służą wszystkim mieszkańcom, nie tylko terenom mieszkaniowego Targówka.
Oczywiście. To są nasze, to są, słuchajcie, my Park Bródnowski mamy zaopiekowany. Pomożemy z Wiecha, będzie dobrze. Posłuchajcie, zobaczycie.
Przestało padać, także zachęcam do udziału.
Przestało dla nas słońce zaświeci.
Parku Wiecha, to wie pan, co tam by dobrze było? Żeby tak jak w Ciechocinku ten
Jest pomysł na ten projekt i już kolejna edycja projektu budżetu obywatelskiego. Ona będzie ruszać w tym roku na jesieni, bo tak naprawdę z powodu COVID-u to wszystko się przesunęło.
To by się przydało. Tam jest mejdan, jest tam miejsce przed teatrem.
Pracujemy? Zgadza się. Moja mama to samo mówi, że by się przydało, więc na pewno kolejna edycja na pewno lecimy z salonkami.
To by się na pewno. To by się przydało.
Super pomysł. Pełne wyposażenie.
Brawo!
No, kolejna zawodniczka się zbliża. Gratulacje. Gratulacje. No. Brawo, to już drugie. No. No. I jest zwycięzca.
To jest finisz pierwszego okrążenia.
Tak, no i bardzo dobrze. Brawo! Brawo! Warszawskie dzieci, idziemy w bój.
Za każde.
No. Brawo!
Pięknie się do pana operatora uśmiechamy.
Tak. Nie, no tak, patrzę, że jeszcze i z kulą jednak. No, tak, no, tak, tak jest. No, to jeszcze i
Maruderzy idą.
Maruderzy, nie, zwycięzcy osiągnęli. <laughs> Tak, bardzo dobrze.
Kuj. Nie do zdarcia kobieta. Witam. Brawo, brawo, brawo. Brawo, brawo.
Trzecie koło będę
No właśnie. Oj. Mnie już ręka boli od tego waszego biegania. Dawaj, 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 dawaj.
Mam taką prośbę. Okrążenie.